Teraz, moi drodzy, słuchamy Słowa Bożego i na początek wysłuchajmy lekcji ze Starego Testamentu zapisanej w Księdze Daniela w 5. rozdziale od 18 do 30 wersetu.
Królu, Bóg Najwyższy dał królestwo, wielkość, chwałę i dostojeństwo twojemu ojcu Nebukadnecarowi. A przed wielkością, której on mu udzielił, wszystkie ludy, plemiona i języki drżały i lękały się go, bo kogo chciał, zabijał, a kogo chciał, zostawił przy życiu, kogo chciał, wywyższył, a kogo chciał, poniżał. Lecz gdy jego serce wyniosło się w pyszne, a jego duch się rozzuchwalił, został strącony z tronu królewskiego i odebrano mu jego chwałę. I został wypędzony spośród ludzi, a jego serce stało się podobne do zwierzęcego. Zamieszkał z dzikimi osłami, karmiono go trawą jak bydło i jego ciało było zroszone rosą niebieską, aż poznał, że Bóg Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzkim i ustanawia nad nim kogo chce. A ty, jego synu, Balsazarze, nie uniżyłeś swojego serca, chociaż to wszystko widziałeś, lecz przeciwko Panu nieba się podniosłeś i przyniesiono przed ciebie naczynia z jego świątyni, a ty i twoi dostojnicy, twoje żony i twoje nałożnice piliście z nich wino i wysławiałeś bogów ze srebra i złota, miedzi i żelaza, drzewa i kamienia, które nie wiedzą ani nie słyszą i nic nie widzą. A Boga, w którego ręku jest twoje tchnienie i od którego zależą wszystkie twoje drogi, nie uczciłeś. Dlatego przez niego została zesłana ta ręka i został wypisany ten napis. A oto napis, który został wypisany. Mene, mene, tekel, uparsin. A taki jest wykład tego słowa. Mene, Bóg policzył dni twojego panowania i doprowadził je do końca. Tekel, jesteś zważony na wadze i znaleziony Lekiem. Peres, twoje królestwo będzie podzielone i oddane Medom i Persom. Wtedy na rozkaz Balsazara obleczono Daniela w purpurę i włożono złoty łańcuch na jego szyję i ogłoszono o nim publicznie, że ma rządzić jako trzeci w królestwie. Tej samej nocy został zabity Belsazar, król chaldejski. Amen.
Wysłuchajmy lekcji z Nowego Testamentu zapisanej w Księdze Apokalipsy w pierwszym rozdziale od 4 do 8 wersetu.
Jan od siedmiu kościołów, które są w Azji. Łaska wam i pokój od tego, który jest, i który był, i który przychodzi, i od siedmiu duchów, które są przed Jego tronem, i od Jezusa Chrystusa, wiernego świadka, pierworodnego spośród umarłych i władcy królów ziemi. Temu, który nas miłuje i swoją krwią uwolnił nas od naszych grzechów i uczynił królestwem, kapłanami dla swojego Boga i Ojca. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Oto przychodzi z obłokami i ujrzy go wielkie oko, i ci, którzy go przebili i opłakiwać go będą, wszystkie plemiona ziemi, tak, amen. Ja jestem Alfa i Omega, mówi Pan, Bóg, ten, który jest i który był, i który przychodzi, Wszechmogący. Amen.
I przed wysłuchaniem Ewangelii pomódlmy się hymnem O usłysz mój głos. Wysłuchajmy teraz Ewangelii według słów świętego Jana z 18 rozdziału Od 33 do 37 wersetu.
Wtedy Piłat wrócił do pretorium, zawołał Jezusa i go zapytał: Czy ty jesteś królem Żydów? Jezus odpowiedział: Czy mówisz to sam do siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat powiedział: Czy ja jestem Żydem? Twój naród i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Jezus oznajmił: Moje królestwo nie jest z tego świata. Gdyby moje królestwo było z tego świata, wtedy moi słudzy walczyliby, abym nie został wydany Żydom. Teraz jednak moje królestwo nie jest stąd. Wówczas Piłat go zapytał: A więc jesteś królem? Jezus odpowiedział: Ty mówisz, że jestem królem. Ja po to się narodziłem i przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, zdolny osądzić zamiary i myśli serca. Amen.
Łaska Pana Jezusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będą z nami wszystkimi. Amen. Siądźmy. Dziś Niedziela Wieczności. Jest to szczególny czas w naszym kościelnym kalendarzu, gdy wspominając właśnie tych, co odeszli, tych, co byli przed nami, tak naprawdę uświadamiamy sobie swoją własną kruchość i przede wszystkim taką tymczasowość. Ale w każdym z nas jest jakaś też tajemnica, to przeczucie, że ten świat to nie może być wszystko. Moi drodzy, sposobem na ujawnianie się tego przeczucia są najczęściej trudne sytuacje, jakie doświadczamy w naszym życiu, dotykające nas tragedie, choroby, a w szczególności też taką sytuacją jest śmierć naszych bliskich. I każdy pogrzeb, w jakim uczestniczyliśmy, w jakim będziemy uczestniczyć, każda śmierć nam bliskich osób, czy też stanięcie na cmentarnej ziemi jest takim doświadczeniem szczególnym. Mówi się o takich doświadczeniach, że są to doświadczenia graniczne.
Graniczne, bo jak popatrzymy na cmentarz, to cmentarz też głosi, czy mówi do nas, czy obwieszcza taką prawdę o klęsce naszego zadomowienia, zakorzenienia, naszego przywiązania do ziemi, do świata, w którym żyjemy. To miejsce, cmentarz, który wypełnia śmierć, zdaje się komunikować, że to nie tu jest nasz dom. Nie tu jest nasze zakorzenienie. Że nasz prawdziwy dom jest poza. Jest poza granicą śmierci. Ci, którzy wierzą, którzy są z Bogiem, powiedzą, że ten prawdziwy świat jest u Boga, w Jego Królestwie. I zobaczcie, o tym Królestwie dzisiaj mówi Jezus. Jezus, który jest Królem. I jest to Królestwo niezwykłe, bo Królestwo, które rozciąga się nie tylko na doczesność, ale które też rozciąga się na wieczność. I o tym, jak ważne jest też panowanie Chrystusa w naszym życiu, świadczy też modlitwa Pańska, którą zawsze odmawiamy na każdym nabożeństwie. Modlitwa, w której też, zobaczcie, prosimy Boga: przyjdź Królestwo Twoje. I Jezus, ucząc nas tej modlitwy, powiedziałbym, że wyraził serce Boga, Jego pragnienie wobec człowieka, bo Bóg chce królować w naszym życiu. I zobaczmy ten dzisiejszy tekst Ewangelii, który odsłania przed nami tajemnicę Chrystusa Króla i Jego Królestwa. I myśląc po ludzku, gdy przyglądamy się tej sytuacji, to lepiej by było, gdyby Jezus objawił się jako Król, na przykład po cudownym rozmnożeniu chleba, kiedy w końcu chciano go też królem obwołać. Albo po chwalebnym przemienieniu na górze Tabor, albo gdy tak, jak pamiętacie, triumfalnie wjeżdżał do Jerozolimy, gdy tłumy go witały, krzyczały Hosanna, Hosanna. Ale Jezus wybrał taki moment, który nie pozostawia w nim najmniejszego śladu wartości, jakimi mógłby zaimponować światu. Bo w Ewangelii widzimy go stojącego przed Poncjuszem Piłatem, który będzie decydował o jego śmierci. Jezus jest słaby, opuszczony, czeka go krzyż. Nie ma korony, nie ma blasku, nie ma żołnierzy, którzy by przy nim stali, nie ma tłumów zwolenników, jest sam. I wtedy mówi o sobie, że jest królem. Dziwne.
Przeciwnicy Jezusa starali się zrobić wszystko, by go zabić. I od oskarżenia, że jest złoczyńcą, przechodzą do zarzutu, że czynił on się Synem Bożym. Ale na koniec mówią, że czyni się królem. I robią to celowo. Powiedzą, że taki zarzut oznacza bunt wobec Cezara. I wiedzą, że Poncjusz Piłat musi zareagować na bunt wobec Cezara. Żydzi wiedzą, że królestwo Jezusa nie opiera się na sile militarnej, ale mają nadzieję, że właśnie tak zrozumie to Piłat. I tak też się stało. Piłat w tym momencie musi działać i pyta więc Jezusa, czy ty jesteś królem Żydów? I zobaczcie, po krótkiej rozmowie, wymianie zdań Jezus odpowiada: moje królestwo nie jest z tego świata. I tą wypowiedzią Jezus interpretuje swoje królowanie, pokazuje się jako król w zupełnie nowy sposób. Mówi o sobie, że jest kimś, kto posiada królewskie pochodzenie, jednak jego królestwo nie jest stąd. Cóż to zatem za królestwo, spytamy, skoro nie ma granic, skoro nie ma armii, skoro nie ma instytucji, urzędników. I tym królestwem, moi drodzy, są ideały i wartości, za które Jezus oddaje życie. To miłość, prawda, świętość, sprawiedliwość, pokój, radość, wierność Bogu. I te ideały były widoczne w Jego życiu. I zapewne możemy spytać dalej, gdzie jest to królestwo? I odpowiedź jest również bardzo prosta. Jest po prostu tam, gdzie widać panowanie Chrystusa. Tam, gdzie Chrystusowe wartości manifestują się w życiu ludzi i wspólnoty. Królestwo Boże jest pomiędzy nami, pomiędzy ludźmi, którzy są naśladowcami Chrystusa. Jezus powiedział właśnie: oto Królestwo Boże was jest, pomiędzy wami. Królestwo jest w sercach Jego uczniów i uczennic. A królowanie Jezusa to przemieniająca miłość, która jest możliwa, ponieważ On jest pełnym mocy Władcy Wszechświata. O tym czytaliśmy w Księdze Apokalipsy, gdzie Jezus mówi o sobie, że ja jestem Alfą i Omegą, ten, który był i który przychodzi, Wszechmogący.
Ale też jak zobaczymy na Ewangelię, to zobaczycie, że w Chrystusie Królu splatają się ze sobą tak przedziwnie i nierozerwalnie dwa takie, powiedziałbym, bardzo odległe od siebie elementy. Bo jest potęga i władza Syna Bożego nad światem i nad człowiekiem z jednej strony. O tym czytamy w Księdze Apokalipsy. A z drugiej mamy pokorne utożsamienie się Chrystusa z człowiekiem. I przez to utożsamienie się Chrystus staje się dla nas wzorem. Jest naszym przewodnikiem, jest naszym mistrzem. I nie można w tym kontekście zatem odpowiedzieć sobie na takie podstawowe pytanie, jakie każdy sobie musi zadać: kim jestem, dokąd zmierzam, bez Chrystusa. To, jakim jestem mężczyzną, kobietą, ojcem, matką, synem, córką, przyjacielem, uczniem, pracownikiem i tak dalej, to wszystko tak naprawdę ma sens jedynie, kiedy jest przepełnione Chrystusem, Jego wartościami, Jego życiem. Wtedy możemy być w pełni sobą. I Jezus też, jak uczy Pismo Święte, dobrowolnie przyjął cierpienie i śmierć. I taka postawa uczy nas też czegoś o naszych życiowych trudnościach, chorobach, rozmaitych cierpieniach czy dramatach. Bowiem zobaczcie, krocząc własną drogą krzyżową, drogą trudną cierpienia, które nieraz nas spotyka, możemy mieć pewność, że tak jak w Jezusie Chrystusie, człowieku, manifestowało się Boże Królestwo, tak również we mnie istnieje Boże Królestwo. Powiedziałbym coś nie z tego świata. I wtedy, gdy jestem oskarżany, osądzany, gdy nie jestem rozumiany, gdy jestem poniżany, wyśmiewany, to jest w każdym z nas coś, czego nie można zranić. Wtedy, gdy grozi nam rozbicie, załamanie, zniechęcenie, jest też we mnie coś, czego nie da się rozbić, nie da się złamać, czego nie da się zniechęcić. I nawet w moim umieraniu, tak jak u Jezusa, mogę mieć pewność, że moja godność, prawdziwe życie nie może zostać mi odebrane. Nie mogę tego stracić, póki w moim sercu, życiu króluje Jezus Chrystus. Czyli tak jak na cmentarzu jest ten manifest, to nie tu jest moje miejsce, tak właśnie dzięki Królestwu Bożemu, dzięki Bogu, który jest w nas, ta świadomość pozwala przekroczyć tą granicę śmierci. Nie tu jest nasze miejsce, jest ono u Boga. Świadomość Boga w nas, Boga we mnie, Boga w Tobie, królestwa nie z tego świata, jak mówił to Jezus dzisiaj w Ewangelii, manifestuje się, moi drodzy, w nas jako wolność, zaufanie, szczęście i spokój oraz jako wewnętrzna siła, której nikt i nic nie może złamać. I często, jak można śledzić różne doświadczenia, opisy ludzi, chrześcijan, którzy przechodzili przez bardzo trudne i ciężkie doświadczenia, czy to będąc w obozach zagłady w czasie wojny, czy w innych miejscach, czy doświadczając cierpienia, czy świadectwa ludzi prześladowanych, czy właściwie chrześcijan prześladowanych za wiarę, to często i widać to, że dzięki temu, że są z Bogiem, jest w nich ta właśnie wewnętrzna siła. Że pomimo cierpień, trudności mają w sobie pokój, ufność i w jakiś sposób są spokojni, szczęśliwi. I to wszystko dzięki Bogu. Jak uczy nas też dzisiejsza Ewangelia, tej królewskiej władzy Jezusa Chrystusa nie można też mierzyć naszymi ziemskimi i politycznymi kategoriami. Czasem w historii widzimy, że Kościół różne, czy instytucja Kościoła różnych kościołów na przestrzeni wieków chciała swoje królestwo mierzyć takimi kategoriami politycznymi. Rozbudowywała swoje urzędy, instytucje i zaprowadzała, prowadziła i chciała mieć wpływ na politykę, na rząd dusz, jak to się mówi. I dzisiaj ta tęsknota w wielu jeszcze instytucjach jest i ktoś wyobraża sobie, że królowanie Jezusa musi się przekładać na ustawę, na politykę, na wpływ na Sejm, Senat, prezydenta itd., itd. Ale Chrystusowi zupełnie nie o to chodzi. Nie chodzi mu o panowanie na modłę tego świata, gdzie właśnie spotykamy się z uciską i presją, gdzie wydaje się, że dekretami możemy zmusić kogoś do moralności, do przestrzegania naszych zasad. Jezus zupełnie nie myślał w taki sposób. Odrzucił taki sposób objawienia się jako króla. A zauważmy, że wielcy tego świata niejednokrotnie, co widać w historii, kazali umierać innym za siebie, a to Jezus umarł z miłości do nas. Przyszedł szukać tego, co zginęło. I Jego królestwo jest królestwem miłości, nie królestwem przymusu, przemocy, braku wolności. I Chrystus jest też królem, ponieważ Jego miłość ogarnia i odnawia świat. Ale to panowanie Jezusa jest niezwykłe, bo jest takim, powiedziałbym, łaskawym pochyleniem czy przyjściem Boga do człowieka. Ewangelia o nim mówi, że jest Emanuelem, Bogiem z nami.
Ale Chrystus, który też przebywa w nas, chce przede wszystkim ogarnąć całą naszą osobowość, nasz rozum, nasze serce i naszą wolę. Tak, aby pod Jego panowaniem nasz umysł napełniał się Jego prawdą, nasze serce też napełniało się Jego miłością, a nasza wola wypełniała się Jego dążeniami, żeby był naszym mistrzem. Wtedy też jesteśmy wolni od niszczącego nasze życie grzechu. I wtedy, moi drodzy, to, co najważniejsze, nasze życie zyskuje właściwe znaczenie. I naszym udziałem staje się Boży pokój i szczęście. Temu więc, który nas miłuje i swoją krwią uwolnił nas od swoich grzechów i uczynił królestwem, kapłanami dla swego Boga i Ojca, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Powstańmy i przyjmijmy Boże życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, strzec będzie serc naszych i myśli naszych w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Amen.